Cześć, widzimy się znowu, tym razem u firmy T C L, która między innymi pokazuje dopasiony, największy na świecie mini LEDowy wyświetlacz, w zasadzie telewizor, ale przede wszystkim pokazują smartfony, bo tu przyjechaliśmy, seria pięćdziesiąt, też częściowo znana u nas, z ekranami Next Vision. Nie są to jakieś super wypasione telefony, ale całkiem fajnie wyposażone jednak. Nie najgorsze aparaty, sporo ramu, jak widzicie. To jest akurat czterdzieści Next Paper, czyli ten z takim matowym wyświetlaczem. O, teraz dobrze widać. No, ekran, który nie ma odbłysków. Dla tego, kto dużo czyta, dużo przegląda w internecie, to może być całkiem niegłupie rozwiązanie. No bo rzeczywiście czytelność takiego ekranu, szczególnie w słoneczny dzień, może być całkiem fajna. Ale sam telefon też jest, tak jak mówię, no niegłupio wyposażony, ma pięćdziesięciomegowy aparat, jak to przystało na przyzwoitego średniaka w tym sezonie. Mamy też pięćdziesiąt S E, kolejny z modeli tej linii. Spójny design, może być. Dalej mamy pięćdziesiąt pięć G. Tutaj macie rzut oka na specyfikację. A telefonik prezentuje się podobnie jak tamten. Widać, że sobie taki wypracowali styl i tak te telefony tutaj. Następny model pięćset pięć. Przesuwamy się troszeczkę w dół jakby z, z segmentu rynkowego. Troszeczkę niżej, ale nadal, nadal całkiem popitaśne urządzonko. Znowu z pięćdziesięciomegowym aparatem. Tu już, no, tu już bieda, no, popatrzcie sobie, dwa giga ramu w obecnych czasach. Jesus. Coś takiego już nie powinno mieć miejsca. Rzucimy jeszcze może okiem na, na tablety, tylko spróbuję się przepchać. Przechodzimy, no i tutaj też te matowe wyświetlacze, czyli Next Paper. Mam wrażenie faktycznie w dotyku kartki papieru. No i znowu ekran matowy, więc ta czytelność jest całkiem niezła, mało podatny na odblaski dodatkowego światła, zresztą tu widać, jest trochę jasno, a macie porównanie. Ekran błyszczący, ekran matowy, no dużo lepiej to wygląda, przyznacie. Większe, mniejsze modele, szybciutko rzut oka na specyfikację. To jest czternastka, jedenastka dla tych, co potrzebują mniejszego tabletu. No i do tego dosyć lekkiego. Rzucimy jeszcze oka na tą jedenastkę z tyłu. No, tablet jak tablet. Fajna metalowa obudowa, a przy tym urządzenie nie ciężkie. Yy, dobra, chyba trzeba lecieć dalej, bo zdaje się, że yy, całą ekspozycję już na T C L-u zwiedziliśmy, jeżeli chodzi o smartfony, tablety. Yy, także żegnam się z Wami i do zobaczenia.